Co to jest takiego sankalpa? To jest intencja. To jest podstawowy program do programowania twojego tunelu rzeczywistości. Że samo się, mój drogi, nie zrobi. O tak. Samo to się zrobiło to, gdzie teraz jesteśmy. To się zrobiło, można powiedzieć, samo. Natomiast, żeby zrobić tą nową wersję siebie, to już my musimy zrobić i za to mamy, jakby, i za to ponosimy odpowiedzialność. Sankalpa to nie są marzenia i to nie jest afirmacja. Sankalpa to jest dosłownie programowanie twojego tunelu rzeczywistości i robienie to pełną profeską. Od 2019 roku, od 2 sierpnia, bo piszę daty dokładne, robię bardzo precyzyjną sankalpę i najpierw ona miała formę wypisywania moich takich... Myślałam, że to są marzenia, ale to okazuje się, że to nie były marzenia, po prostu programów, tego, decyzji, intencji. I ja to pisałam raz w miesiącu na nowiu księżyca. Po czym pisałam w tych wszystkich zeszytach przez lata po kolei wszystkie programy, wszystkie intencje, wszystkie sankalpy, kim ja chcę się stać, w jakich warunkach będę żyła, jak dokładnie będzie wyglądał cały mój tunel rzeczywistości. Wszystko, co tutaj sobie zapisywałam i ja myślałam, że to marzenia, w moim tunelu rzeczywistości zaistniało 98% tego, co tutaj zapisane. Wszystko. Co do precyzyjnej kurde joty. Od koloru samochodu po drzewo. I to nie jest prawo przyciągania. To jest takie programowanie siebie w określonych stanach świadomości, które tak potem wpływa na twój system decyzyjny, że ty myślisz, że jakby podejmujesz decyzje nie za bardzo związane ze sobą, a to ostatecznie tak się układa i tak wychodzi, że w twoim tunelu rzeczywistości po prostu to zaczyna być właśnie tak. Coś, co myślałam, że jest jakieś mega nieosiągalne, teraz jest moją absolutną rzeczywistością.